Witam, witam was, moi drodzy, na kanale Okiem Alkoholika. Ja <laughs> nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Bardzo miło mi was powitać na tym pięknym, zarąbiaszczym, wręcz cudownym kanale. Nie, a tak na serio, bardzo wam dziękuję, że jesteście. Cieszę się z tego powodu, że możecie uczestniczyć, że pomagacie, że dajemy sobą świadectwo tym innym ludziom, którzy wciąż jeszcze cierpią. I róbmy to dalej. Nadzwyczajnie róbmy to dalej. To, co ja tutaj opowiadam i mówię, to są i wyłącznie moje sugestie, moje przeżycia, moje podejście do życia, mój sposób na życie. <clears throat> To, kim byłem, to, gdzie trafiłem i kim obecnie jestem teraz. Wszystko to mówię, jaką to drogę przechodziłem, jaką drogę przechodzę, co się ze mną dzieje, co się ze mną stało, co się u mnie zmieniło. Kogo posłuchałem, z kim zostałem, z kim mi jest dobrze. Kogo warto posłuchać. To jest właśnie to, o to chodzi w tym całym, żeby dawać sobie świadectwo, że można, jeśli się chce. Jeśli już ktoś ma mętlik w głowie, już ktoś ma ziarenko zasiane, że jednak można żyć inaczej i spróbować żyć inaczej, to nie róbmy tego na pokaz. Nie róbmy tego, żeby rodzina, znajomi się odczepili, żeby nam dali święty spokój, pójdziemy na jakąś tam terapię, wrócimy z niej, no przecież byliśmy, no nic nie daje. <sighs> Wiecie co, nic nie daje taka terapia, jak właśnie tam tylko byliśmy. To tak jakbyśmy byli w kościele na mszy i tylko tam jesteśmy na tej mszy, albo w teatrze na jakimś dobrym spektaklu, czy w kinie na jakimś seansie. To tylko tam jesteśmy. Bo tylko tam byliśmy. Bo jeszcze zapamiętać i opowiedzieć to, co się tam słyszało. To, co opowiadali, to, co zrozumieliśmy z tego filmu, z tego spektaklu, z tej mszy, to jest coś innego niż tylko bycie samemu tam. Róbmy ze sobą porządek, czego ja wam życzę z całego serducha. Słuchajmy też innych, co mają do nas do opowiedzenia. Nie przedłużając, zaczynajmy. O! Na koniec wpiszcie mi teatr w komentarzu, dziękuję. Pamiętajcie o łapkach w górę, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, jeśli jesteście nowi. Pamiętajcie o tym, żeby dawać mi znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, jak wy do tego podchodzicie i zapraszam was do zapoznania z resztą materiału, które już jest na kanale. Już, już, chwila. Witam, piękny dzień. Pogoda piękna, z rano słoneczko, teraz troszeczkę chmurek. No jest potrzebne, żeby troszeczkę odetchnięcia było, ale i tak jest przepięknie. Ja zresztą uwielbiam takie pogody, bo to jest po prostu coś pięknego. Zresztą moje piękne miejsca. Uwielbiam te miejsca.
Taki już jestem. Romantyk, że tak powiem. <laughs> Jaki z niego romantyk. No dobra, zaczynamy, nie przedłużam. Myśl przewodnia na dzień ósmego maja. Jestem wdzięczny za to, że poznałem program, dzięki któremu mogę zachować trzeźwość. Jestem wdzięczny za to, że wspólnota wskazała mi drogę do wiary w siłę wyższą, ponieważ wiara całkowicie odmieniła moje życie. Chociaż nieraz już wątpiłem, czy kiedykolwiek za- zaznam szczęścia, teraz je znalazłem. Zbliżenie się do Boga nadaje sens memu istnieniu, a spełnienie w życiu Jego woli napawa mnie radością i zadowoleniem. Dopóki przepełnia mnie wdzięczność, dopóty trwać będę w trzeźwości. Pytanie, czy znajduję w sobie wdzięczność za dobro, jakie mnie spotkało? Medytacja lepiej służy sile wyższej za narzędzie, lepiej służy, służysz, lepiej służysz, kurczaki, przepraszam, lepiej służysz sile wyższej za narzędzie, jeśli się nie śpieszysz. Spokojnie więc podążaj od jednego, od jednej powinności do następnej, nie odmawiając sobie modlitwy i wypoczynku. Nie bierz na siebie zbyt wiele obowiązków. Działaj systematycznie i planowo. Czerp życiodajną energię z czystego obcowania z Bogiem. Każda aktywność, będąc rezultatem porozumienia z Nim, jest aktywnością owocną i pożyteczną. Uwierz, że dzięki więzi, jaką łączy cię z Bogiem, zdolny jesteś dokonywać cudów. Wiedz, że dla siły wyższej nie ma rzeczy niemożliwych. Pamiętaj, że Bóg, który zapewnia ci siłę i wytchnienie, pokaże ci, jak świadczyć dobro. Codziennie wzmacniaj się więc modlitwą i regularnie zażywaj odpoczynku. Modlitwa. Modlę się, ażebym nie pędził przez życie na oślep, lecz dbał o czas przeznaczony na bliskie spotkania z Bogiem. Jeszcze raz przeczytam myśl przewodnią. Myśl przewodnia. Jestem wdzięczny za to, że poznałem program, dzięki któremu mogę zachować trzeźwość. Jestem wdzięczny za to, że wspólnota wskazała mi drogę do wiary w siłę wyższą, ponieważ wiara całkowicie odmieniła moje życie. Choć nieraz już wątpiłem, czy kiedykolwiek zaznam szczęścia. Teraz je znalazłem. Zbliżenie się do Boga nadaje sens memu istnieniu, a spełnienie w życiu Jego woli napawa mnie radością i zadowoleniem. Dopóki przepełnia mnie wdzięczność, dopóty trwać będę w trzeźwości. Pytanie. Czy znajduję w sobie wdzięczność za dobro, jakie mnie spotkało? Moi drodzy, ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Czy znajduję w sobie wdzięczność za dobro, jakie mnie spotkało? Pewnie, że tak.
Jestem cały czas wdzięczny za to, gdzie trafiłem. Jestem cały czas wdzięczny, że mogę tam chodzić, że mogę tam uczestniczyć, że chcą mnie tam, że widzą mnie, że się cieszą na mój widok, że dzwonią do mnie, że rozmawiają ze mną. To jest coś fajnego. To jest coś zarąbistego, że chcą takiego Artura, takiego zwykłego Artura, takiego, wiecie, podwórkowca Artura. <laughs> Takiego, rozumiecie, jak się mówi na koty, zwykły dachowiec, no to taki podwórkowy, zwykły, uliczny Arturek, kurczę, który przyszedł i z chęcią jest tam witany. Że oni chcą takiego Arturka. Ja się cieszę. Naprawdę, uwierzcie mi, że się cieszę, bo to jest coś, czego nikt mi nie zabierze. Mam tam zrozumienie, wsparcie, pokazanie mi właśnie tej na początku mojej drogi trzeźwości, tej wiary w siłę wyższą. <coughs> Przepraszam. Jakkolwiek ją pojmujemy, wiarę w siłę wyższą. Ja wtedy nie rozumiałem, o co chodzi z tą wiarą w siłę najwyższą, ale wiarę w siłę wyższą, czyli w moje zaparcie, moje dążenie do tego, żeby trzeźwym być. Czyli dawanie mi tej wiary, że sobą ci ludzie, którzy tam byli, uwierzcie mi, sobą ci ludzie, którzy tam byli, dawali mi nadzieję, wiarę, że można. Taką, jaką ja dzisiaj daję swoim świadectwem, że można i naprawdę warto. I naprawdę życie jest łatwiejsze, takie spokojniejsze. Tylko trzeba, trzeba tego chcieć. Trzeba. <laughs> Tylko trzeba tego chcieć. I trzeba to wdrożyć w swoje życie. Nikt za nas tego nie zrobi, niestety. Ale pójdźmy, posłuchajmy. Usłyszmy to, co ludzie mają nam do powiedzenia. Usłyszmy to, co ludzie mówią na swój temat, bo oni nie mówią o tobie, oni mówią o sobie. Często jak tam usiądziemy, usłyszymy, że to jest o nas, a tak naprawdę oni opowiadają o sobie. Ta wdzięczność będzie, po prostu to jest coś, coś za, za co nigdy nie będę, kurczę, w stanie zapłacić, coś, za co nigdy w stanie nie będzie mnie stać, żeby tą swoją wdzięczność okazać. Nie tylko tam, gdzie trafiłem, ale też tej jednej osobie, która w życiu mi pomogła, która się ode mnie nie odwróciła, która jednak zasadziła we mnie te ziarenko. Wtedy to była niepewność między trzeźwością a życiem w tym swoim bagnie. Zasadziła te ziarenko, pchnęła mnie, można powiedzieć, że wręcz trzymała za rączkę, mówiąc, jak szedłem przez to. Wspierała mnie w tym. To jest bardzo ważne. A tamci ludzie dokończyli swego dzieła. Tamci, których poznałem, dokończyli swego dzieła. Nie wszyscy byli tacy fajni. Nie wszyscy <sighs> życzyli mi dobrze. Nie wszyscy potraktowali mnie dobrze. Niektóre znajomości się rozwiązały, niektóre znajomości się rozeszły. Nadzwyczajnie tak to w życiu bywa. Czy tam, czy w życiu codziennym z innymi ludźmi tak się dzieje.
Ja bynajmniej staram się być, pomagać i wspierać. To jest dla mnie najważniejsze. Wcale tego nie zamienię na nic innego. Pamiętajcie. Ja nie gram w teatrze. Ja nie chodzę do teatru. Ja nie odgrywam żadnej roli. Ja jestem sobą. Scenariusz pisze mi życie. A ja w nim gdzieś tą swoją rolę odgrywam, tak to można powiedzieć. Bo tak to jest, że odgrywamy to, każdy z nas odgrywa jakąś rolę w swoim życiu. Życie jest naszym scenarzystą, scenariusz napisany, a my po prostu to wykonujemy. Lżej, ciężej, weselej, smutnej. Tak jak w filmie, ale to jest prawdziwe życie. W filmie zakończenie jest i nic nie ma nic po tym. Czyli się skończył film, a tutaj skończy się, jak już zejdziemy i pójdziemy na drugą stronę. Ja wam dziękuję, że jesteście. Trzymajcie się, pamiętajcie łapki w górę, pamiętajcie o udostępnianiu, pamiętajcie, żeby być tutaj, dawać sobą świadectwo, za co ja wam jestem bardzo wdzięczny, że chcecie poświęcać swój czas, żeby być ze mną i dawać świadectwo innym, że można, jeśli się chce. Trzymajcie się, do zobaczenia, do kolejnego, pozdrawiam!